Hej wszyscy, witajcie w trzydziestej dziewiątej części Blasphemous dwa. Mamy iść, mieliśmy zgodnie z fabułą, ale jeszcze chcę zahaczyć o dwa, dwa miejsca tutaj. Bo tu był ten, chyba ten taki coś niebieskiego, przez co możemy daszować się. To jest jeden. Ciekawe mnie, co tam jest, może jakaś kurczę buteleczka nowa czy coś. Ale będę musiał się tarabanić. Tu, tu, tu. Dobra, stąd. Nie powinno nam to zająć za długo czasu. Pomijamy wszystkich. Cześć. Nieźle idę. Fuck. Ta gra ma tyle zakamarków, ty, tyle przejść. Tak łatwo się z... No super, tak łatwo się zgubić. Że ja pierdzielę. Po co to zrobiłem? Nie wiem. <clears throat> Dobra, gdzie teraz? Prawo. Bo pamiętam, że właśnie, że tam było. E, ten. To, przez co mogę, mogę się daszować, nawet nie wiem, jak to nazwać. Ej, no bez jaj, że mi trafiło. Marcin, tylko się nie śpiesz. Proszę cię, nie śpiesz się. Ty źle poszedłem chyba. Źle poszedłem, no kurde. Człowiek, kurczę, śpieszy, to dostaje świecznikiem po dupie. Tutaj do góry. Od głupi. I tutaj gdzieś powinien właśnie być ten niebieski świeczniczek. Co ja gadam świeczniczek, Boże. To takie niebieskie, przez co mogę się daszować. Czy to było... O, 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 po lewej stronie. Dobrze pamiętałem. Hop. Dobra, co my mamy? Jak kurde jestem? Prawda? Nie, że muszę to... Bez jaj, naprawdę. Ale lipa. Co muszę naokoło iść teraz? Bo chciałem tutaj jeszcze zahaczyć. No patrz. Dobra.
O, ale mnie ciachnął. Pierdzielę, nie. Czyli co, idziemy jeszcze raz? Idziemy teraz w prawo, na górę. Ech, nie lubię czegoś takiego. Spadaj. Spadaj. No, teraz do góry, powolutku. Nie wiem, po co znowu tutaj szedłem, ale dobra. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. A, do góry. Do góry, do góry, do góry. I na końcu w prawo chyba. Pach, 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 pach. Zabijamy gościa z prądem. A, w prawo? Nie, nie w prawo. Czekaj. Do góry. Bo tam chyba też jest to niebieskie. To łańcuchy czy coś. Czy coś. A nie, dupa. Coś, coś tu było, pamiętam. Tak. O. Gdzie jestem? No właśnie. U, trzecia ta, córka. Trzecia? Chyba trzecia. Dobra. Coś odkryliśmy dzięki temu. O Jezu, czasowa. No dawaj, dawaj. No już dupa. Fuck. O. Spadaj. Tylko będziesz mi przeszkadzał. Kurde, nie wiem, czy ja zdążę, bo to jednak trzeba szybko to zrobić. Czy daszować cały czas? Cholera wie. To mi dużo czasu zabiera. Jest. Ol na styk. Dobra, jesteśmy tutaj. Jak nie dacie mi żadnego fajnego sk Au, skarbu, to będę zły. Eee... Hop. Dziękuję. Aha. Dobra. A nie. Czekaj. Eee.
I za pierwszym razem. Dobra, co my tu mamy? Fuck, się wystraszyłem, że to jakiś przeciwnik. A to jest tuning do tego. Do miecza tego. Trze- trzeci level chyba już. No. Ale jaja. No i dobra, tu już mamy chyba wszystko odsłonięte. To możemy się teleportnąć do miasteczka. Dobra. I gdzieś pamiętam na początku gry jeszcze był przed bossem taki spadek. Znaczy spadek. Eee, przejście takie. Gdzie się podłoga pod nami zawaliła i była, była walka z bossem. Kurde, gdzie, gdzie to było? Tu? Czy nie? To może być tu. Bo ostatnio patrzyłem swoje pierwsze części, co nagrywałem i właśnie natrafiłem na to. Czy tam powinniśmy przejść mnie... No. Tam powinniśmy przejść dzięki nam, naszym dash, dashem. Dzięki dashowi. Się dzisiaj wysłowić nie potrafię. Czy to nie jest tu? Kurde. Hmm. Gdzie to było? Nie, to chyba nie jest tu. Tu jest jakiś skarb jeszcze. Hmm. Cholera. Dobra. A to nie jest tu? Tam jeszcze jest skarb. Dobra, kolejną część poświęcimy na ten. Na zwiedzanie i szukanie skarbów. O, Mark of Martertron. I tutaj chyba było. Nie. Dupa, to nie tu. Hmm. Hmm. Po co ja w ogóle z nim walczę? Co było tu? To był shrine. A, to byli ci jeźdźcy. A co będzie, jak znowu dam im monetę?
Figure of this.
Yep.
Now pray, lie down.
Gdzie mnie zabierzecie? Czy z powrotem do tamtego miejsca, czy... Gdzie była ta walka z pierwszym bossem? A nie, oni tędy w kółko mnie zabierają. Raz tu, raz tam. A nie, tu nie byłem. Ty, tu nie byłem. O. O, teleport przy okazji. No proszę. Skrót przy okazji. Mm. Dobra, też możemy się tarabanić do tego. Tam, gdzie powinniśmy iść z fabułą.
Yep. Odnaleźliśmy skrócik, odnaleźliśmy jeden znak o Marta Tradadom. Mamy ich już ile? Osiem. Fuck. No i dobra. Gdzie był ten kurczę walka pies z pierwszym bossem, no? Nie mogę sobie przypomnieć. Wiem, że był shrine. Czy tu? Czy tu? Może tu? Tu się spadało na... Chyba tak. Dobra, jeszcze tylko tam zajdziemy. <clears throat> Bo nie daj... <clears throat> nie możemy tu dać spokoju, nie? Dobra, w lewo i w dół. Zabić dzbaneczki. No, to był ten dureń. To nas parę razy zabił. To powinno być tu. Tak jest. Hop, gitara. I trzy i pół tysiąca łezek. Czy się opłacało? Nie wiem. W sumie tak, bo jedenaście tysięcy mamy. jedenaście i pół. A czemu ja tego nie zaznaczyłem na mapie? Od głupi. Dobra. Teraz możemy już zgodnie z fabulą. Którędy będzie najszybciej? Tędy. Przez miasteczko. Na pewno coś jeszcze przegapiłem, bo już po prostu nie pamiętam. No ale dobra. Tu był, pamiętam, skarb, ale tam był taki daleki skok, którego nie potrafię obczaić. Tu był sklepik jeszcze. Dobra, idziemy z fabułą. Dobrze idę? Tak, teraz w lewo. W lewo, w lewo, w lewo. I windzią na dół. A co jest w lewo jeszcze? Hmm. To chyba skakałem na dół i zginąłem. Znaczy zginąłem. Życia traciłem, więc jedziemy windzią. Nie wiem, czy ja dobrze idę? Czyż ja tam za cholerę nie doskoczę? Albo doskoczę. O, shrine. Sea of Ink. Czyli jezioro tuszu? Tuszy? O, co to jest? Spadła. Jej, jakieś syreny, tylko takie paskudne syreny. Dobra, miałem blok, ale niech będzie. Ty no.
Spadaj. Dziwny typie. Hihi. Dobra. Straciliśmy już pół życia. Ty, tam na dole coś jest. Nie, pierdzielę. <clears throat> Fuck, co ty jesteś? Ty, no nie, nie spodziewałem się jakiegoś minibossa. Nie, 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 nie. Fuck, fuck, fuck. Mam zły czar. Uuu. Ty no. Gdzie to w ogóle jego życia? I czym mam złą, złą magię ustawioną? A, magia, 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 magia. Ty, no nie mogę tego minąć? Nie mam żyć. Super. No bossa to tam, to tam się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. Cholera. No dobra. Fuck. Czemu nie? To znowu stracę połowę życia, niczym tam dojdę. Dobra. Chodź, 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 chodź. Dobra, mam ten czar, mam ten czar. Może coś stuningować sobie? Przecież mam jedenaście, osiem tych Martetetordom. To mógłbym... Hmm. No nie wiem. Ten chciałbym tuningować, tylko nie wiem, gdzie jest drugi poziom tego. Nie. Chodź tu, ciulu. Jak tego ciosu mijać? A, po prostu tak. Przeskakując. No, no bez jaj trafił mnie. Kurde, to połowę żyć zabiera. No. Jesteś gościu wkurzający.
O! Dobra, szybko wyczaiłem jego ciosy. Chodź, chodź. Dobrze, jeszcze mam dwie flaszki. No! Fuck. Teraz nie będę miał kurde żadnej. No właśnie. No. Jeszcze nie mogę tego użyć czaru. O, o. Ty sam wpadłem na to, nie? Uciekaj, uciekaj. Ty no, sam na mnie wpadł. Kuźwa, Posejdon czy co? Jest. Padł? Czy po prostu uciekł? Czy nie? A, uciekł. A, czyli to będzie mnie teraz nękał, nękał tutaj, tak? Po tym poziomie. Super. O, o, nie. Kuźwa, więcej was matka nie miała. Kurde, nie mam flaszek już. Nie. Pff. Jakiś shrine czy coś? Proszę. O! Dzieciątko. Dzieciątko. Gdzie jest mapa, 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 mapa? A, dzieciątko. Będę miał magię, to wrócę po ciebie. Jest shrine. O, sprzedawca. Dobra, wracamy po dzieciaka. Uwolnić. Oswobodzić. Ui. Dobra. siedemnaście z trzydziestu trzech. Kurde, mapę przesłoniliśmy sześćdziesiąt osiem procent.
The ancient cathedral has emerged from the dark, inky sea. Never did I think I would see this with these old eyes.
A, bo to się wynurzyło z morza.
Pray, why does the miracle wait till now to bring it to the surface? Cast your eyes upon our shop window.
Pokaż, co masz ciekawego. O, dwanaście tysięcy. Mark of Martyrdom. dwanaście tysięcy, mam dwanaście tysięcy też. Dużo. Pff. Dobra, bierzemy.
We have no more. Pray, come.
Hmm, zostało mi pięćdziesiąt jeden monet. No, niedługo będzie boss. Co tam skacze na górze? Chodź. Ty dopiero teraz zauważyłem, że ten przeciwnik nie ma głowy, nie? A, to takie samo jak ten prądowy, tylko że wodą pluska. Pluska, pluska, pluska. A nie. Co ty jesteś? Jakaś syrena też? Boże. Co się kuźwa dzieje? Hop, hop, hop. No, na lewo będzie boss zaraz. Dobra, tu nie pójdziemy. Tu przejście, tam przejście. Ugh. Się wystraszyłem. Pierdzielę. O, żeś mnie gościu wystraszył. Hihihi. Nawet nie wiem, co to było, ale go za... Ale zabiłem. Ja pierdzielę. Boże. Nawet nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. O, skarb. Gdzie ja cholera jasna jestem? Jak tam dojść? A, już wiem jak. Bez jaj. No. Delfinami na mnie rzuca. Padaj. tysiąc dwieście łezek. O, przyda się. Ugh. Kurde, teraz musimy zabijać każdego przeciwnika, bo straciliśmy tyle łez. A, a boss pode mną jest. Dobra, wracamy do Shrine'u i kończymy tutaj część. Bo już dobijamy do dwudziestu minut, więc... Więc kończymy. Gdzie ten shrine był? Kurde, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, kupując to za, za dwanaście tysięcy. To Marco Mata Trom. No dobra, co się stało, to się nie odstanie. Dziękuję za oglądanie części trzydziestej dziewiątej i w czterdziestej. Nie wiem, czy dojdziemy do bossa, czy nie. Się okaże. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i na razie.